Witajcie, nazywam się quaz, a to jest trzeci odcinek qloga, Quazloga. Dzisiaj będę mówił o graniu na P C, chociaż tak nie do końca. Chodzi mi o całe, jakby całe zjawisko, o samo zjawisko. Ostatnio może widzieliście, była taka kampania promocyjna Razera, tej firmy, która produkuje różny sprzęt do gier, która używała takiej domeny, ona się nazywała P C Gaming is not dead. Z tym ratowaniem przez Razera grania na P C to tak troszkę przesada, no bo to nie ma za bardzo czego ratować. Ale za chwilkę do tego dojdę. Okazało się, że cała akcja promocyjna tak naprawdę dotyczyła ich nowego, brandowanego przez Razera laptopa do grania, który ma być super wydajny i bardzo lekki. I jeszcze ma tam taki panel dotykowy z ekranikiem, tak jakby ktoś wziął iPada i zamontował go na laptopie. Wygląda całkiem fajnie. trzy tysiące dolców prawie? Co to jest? To jest P C czy to jest jakiś, nie wiem, komputer od Apple? Takie ceny? Cóż, tym oni raczej grania na P C nie uratują. Konsolę można sobie kupić kilka razy taniej. P C-ta można sobie dobrego kupić kilka razy taniej. Tak. No ale tak, granie na P C wydaje mi się, że nie wymaga ratowania. Ludzie wciąż grają na P C, bardzo dużo gier się sprzedaje, niemniej rynek wygląda dosyć osobliwie, bo on nie jest taki jak na przykład konsolowy. To, co kiedyś kojarzyło się z rynkiem pecetowym, dzisiaj przesunęło się, mam wrażenie, na konsolę. Że w tej chwili tak naprawdę taki typowy gracz kupujący dużo gier jest bardziej obecny na konsoli. To jest też kwestia popularyzacji samej platformy. Chociaż głównie na zachodzie, u nas to jeszcze jest wciąż dosyć drogie. Niemniej słyszałem ostatnio, że podobno nasi dystrybutorzy już zaczynają na konsolach nie to, że więcej gier sprzedawać, ale zaczynają lepiej zarabiać na grach konsolowych niż na pecetowych. Pomijając takie kwestie jak piractwo, to jednak mimo wszystko granie na pececie jest wciąż popularne, ale sprzedaż tych gier chyba nie jest taka zachwycająca, biorąc pod uwagę, jak dużo tytułów jednak omija peceta cały czas. No i teraz dlaczego tak się dzieje? Bo samym piractwem wszystkiego wytłumaczyć nie można. Tak naprawdę ludzie, którzy piracą, w większości wcale nie kupują tych gier i by ich nie kupili. To nie jest tak, że jak ktoś spiracił grę, to znaczy, że już ją by kupił, jakby jej nie spiracił. Prawdopodobnie z finansowego punktu widzenia jest jakaś grupa całkiem istotna, która gdyby nie spiraciła gry, to by ją kupiła. Ale myślę, że nie jest ona aż tak znacząca. Bardzo duża grupa ludzi po prostu nie kupuje nowych gier. Zauważyłem, że to jest, to jest coś, co już trwa od dłuższego czasu. Mam wrażenie, że pierwszy raz było do zaobserwowania w momencie, kiedy popularny był Counterstrike bardzo wiele lat. Ludzie, którzy grają na pececie, ale nie grają w nic innego poza Counter-Strike'iem. I w tej chwili dzieje się to samo. Zdarza-, są ludzie, którzy nie grają w prawie nic innego jak League of Legends, w Minecrafta, w World of Warcraft, w EVE Online, w Diablo, StarCrafta. W ogóle blizzardowskie gry mają to do siebie, że one mają takich fanów, Blizzard na nich zarabia i mam wrażenie, że nikt poza Blizzardem w dużej części, w dużej mierze są tacy ludzie, którzy nie kupują niczego, co nie jest od Blizzarda. To znaczy, że generalnie za dużo gier nie kupują, bo Blizzard za często ich nie wydaje. Poza tym oczywiście wiadomo, że duża część P C gamingu, wielu graczy pecetowych nie chce o tym pamiętać, to jest jednak, to są jednak gry społecznościowe, to są gry takie jak PopCap robi, czyli te wszystkie Peggle, Zuma, Bejeweled, no i te facebookowe wszystkie rzeczy. Jakby tak naprawdę podliczyć, ile ludzi gra w te rzeczy na Facebooku i ile ludzi kupuje inne gry, to by się okazało, że rynek innych gier w ogóle nie, prawie nie istnieje. Fakt, że tam się kupuje gry za duże pieniądze, bo jednak kupienie gry za dwie stówy, czy tam sto pięćdziesiąt, czy nawet sto złotych, to nie jest to samo, co mikrotransakcje na Facebooku, z których bardzo wielu użytkowników w ogóle nie korzysta. Oni grają sobie w Farmville'a za darmo zupełnie na przykład. No ale teraz się też zrobiła taka... Bardzo dużo gier stało się free to play, czyli są darmowe, można tylko właśnie przez mikrotransakcje na nich dorobić. Już o takich grach jak Team Fortress dwa, które przeszły na tę poletko, nie mówię nawet, ale bardzo dużo takich gier jest, bardzo dużo tych różnych M M O, jest ich wiele. Nawet teraz chyba World of Warcraft można grać za darmo do któregoś tam poziomu. League of Legends jest za darmo. I tak wygląda w dużej mierze chyba rynek pecetowy. I to jest też chyba kwestia tego, że on nie jest tak popularny wśród wydawców nowych gier, bo jednak te nowe gry wychodzące nie sprzedają się aż tak masowo. Sprzedaje się jakiś jeden tytuł, dwa tytuły i ci ludzie grają w kółko w te tytuły. Ja nie mówię, że to jest złe, ale z punktu widzenia rynku wydawców, którzy chcieliby cały czas zarabiać, bo przecież codziennie trzeba chleb czymś posmarować i to Porsche kupić, no to jednak troszkę bardziej się opłacają ci gracze, którzy kupują dużo gier. Więc są oczywiście gracze tacy, którzy lubią grać w dużo gier, no ale cóż, jest też dużo takich, którzy tak nie robią. Ale jeszcze coś dziwnego się dzieje z rynkiem, co zaobserwowałem. Mianowicie rynek graczy zaczyna się zachowywać bardzo osobliwie pod pewnym względem. Mianowicie nie wiem, czy patrzyliście na to, na przykład na YouTubie, najpopularniejsze kanały na YouTubie zajmujące się grami są to kanały pokazujące rozgrywkę z Minecrafta. Takie granie i gadanie, tudzież let's play. I jest ich sporo i wszystkie te najpopularniejsze mają tego Minecrafta gdzieś tam. Być może tam ci ludzie grają w inne gry, ale jest dużo kanałów, które się niczym innym nie zajmują jak Minecraftem. Ja jeszcze pomijam taki kanał, który się zajmuje, bodajże Minecraft kropka p l, który się zajmuje tylko i wyłącznie pokazywaniem rozgrywki z... Znaczy pokazywaniem rozgrywki z Minecrafta, ale tam są tutoriale, które uczą różnych rzeczy. Okej. Potrafię sobie wyobrazić, że ludzie, którzy grają w Minecrafta, chcą podejrzeć, zobaczyć te różne patenty, różne pomysły na to, jak można grać, co można zrobić, jakie pułapki zbudować, jakie maszyny i tak dalej, i tak dalej. Spoko. No ale takie coś jak gracze, którzy sobie po prostu grają i sobie opowiadają o tym. I prawda, jakiś tam nastoletni Krzysio sobie o tym opowiada. I ma tysiące odwiedzin. I próbuję zrozumieć ten fenomen. Nie chcę tutaj tego krytykować, bo to, prawda, coś się takiego dzieje i okej. Ale próbuję to zrozumieć. Dlaczego? Może wy będziecie potrafili mi odpowiedzieć. Dlaczego tak dużo ludzi chce oglądać yy, Minecrafta? Podejrzewam, że są to ludzie, bo rozumiem jeszcze ludzie, którzy, którzy oglądają let's playe, które zajmują się yy, Pokazywaniem gier, które trzeba kupić za duże pieniądze i które w większości przypadków e, może się tak być, że ludzie chcą zobaczyć grę bez kupowania tej gry. Bo i tak jej nie kupią, albo nie kupią tak dużo gier, bo teraz gier wychodzi strasznie dużo. Właściwie bez przerwy. Nawet teraz w sezonie ogórkowym coś się dzieje. Jeżeli ktoś chce grać cały czas w nowe rzeczy, to nawet w sezonie ogórkowym będzie w coś miał coś do grania. Nawet jeżeli będą to gry niezależne, coś sobie znajdzie. No ale okej. Potrafię to zrozumieć, że jeżeli ktoś pokazuje dużo różnych gier, ale jak są takie kanały o Minecrafcie i prawdopodobnie oglądane przez ludzi, którzy grają w tego Minecrafta też. Bo tak naprawdę patrzenie na rozgrywkę z Minecrafta, jeżeli się w niego nie grało, nie wie się o co chodzi, no takie sobie to jest troszeczkę. No a tutaj co? Ludzie chcą oglądać, jak ktoś gra i to komentuje. Czemu? Taka dziwna ewolucja była mediów, znaczy dziwna, naturalna w sumie. Media współczesne, prawda? Radio, więc prawda, działające tylko na słuch. Potem telewizja się pojawiła, która działa też, działa też na wzrok. Potem pojawiły się gry, które to są właściwie i działają i tu, i tu, a poza tym są jeszcze interaktywne. No i teraz tacy gracze, którzy siadają sobie do YouTube'a, żeby sobie poglądać filmiki z Minecrafta, jak ktoś gra, to jakby stają się nie graczami, stają się telewidzami. Come on! O co chodzi? No i tak, ja mam w głowie jakiś pomysł na to, mam jakieś wyjaśnienie, powiedzmy, tego, ale na razie nie będę się z nim dzielił, nim dzielił, bo nie chciałbym jakby wpłynąć na wasze komentarze. Chciałbym, żebyście w komentarzach napisali, dlaczego uważacie, że to jest popularne. Bo prawdopodobnie część z was ogląda te filmiki minecraftowe na YouTubie. No i napiszcie mi, po co wy oglądacie, co w nich widzicie, co wam to daje, co jest w tym fajnego. Zastanówcie się nad tym chwilę. Co jest fajnego w oglądaniu filmików z Minecrafta, fajniejszego niż granie w tego Minecrafta? Dobra, na tym skończę dzisiaj. Dzięki za uwagę. Podsumujemy wasze komentarze i ja może też dorzucę coś od siebie, może stanę się mądrzejszy po tych waszych komentarzach, jak się dowiem, co sądzicie. W kolejnym odcinku o tym pogadamy. Dzięki za uwagę. Game on!